No dzień dobry, witam na naszym nowym wspaniałym kanale. Dzięki za wszystkie subiki i na samym starcie chciałem wam pokazać, co tu jest do chapnięcia na samym początku. Oczywiście zaraz przejdziemy sobie tutaj do case battle'ków z EOP-ami, ale na samym początku wam tutaj pokażę, co wam tutaj nadropiłem, co wam rzuciłem. Bajonecik, doplerek za piąteczkę, reszta skinków po kafelku, kafelku z groszem, wszystko jest od minimalnej kwoty, czyli od dyszki. Więc tak na spokojnie, żeby każdy mógł sobie chapnąć, nawet nie wpłacając dużo siana. I oczywiście możecie to zrobić z kodem CIASTKO, który wam daje dolarka na start, czyli nawet jak nie chcecie wpłacać, możecie sobie po prostu odebrać, otworzyć sobie jakąś darmową skrzyneczkę i 20% do waszego doładowania. Więc jest, myślę, fajnie, jest kozacko, mam nadzieję, że dobrze będziemy się tutaj bawić. Jeżeli chcecie spróbować waszego szczęścia i chapnąć sobie jakiegoś skina, to gorąco zachęcam. Dzięki za wsparcie, zostawiajcie subiki. Będzie tutaj dużo głupiego, śmiesznego kontentu, więc polecam, zachęcam, zapraszam i widzimy się już w Case Battlach. Siema. No dzień dobry, witam z tej strony Ciastko. Znajdujemy się na naszej drugiej ulubionej stronie, czyli na Case Hugu. Ze mną jest Natural, jest Mistrzu i jest Graszol. Witam.
Cześć, cześć.
Siemano.
No.
I przypominam, że jeżeli chcecie sobie zagrać na stronie, najlepszy kodzik, jaki możecie tutaj wpisać, czyli kodzik CIASTKO, 20% do ładowania, dolarek na start, na otworzenie sobie pierwszej skrzyneczki, aby zrobienie bitwy z kolegą. Polecam serdecznie. Giveawayki oczywiście możecie sobie chapnąć fajne skinki, widzieliście tam na początku, nie będę tutaj przedłużał, żeby wiecie, żeby tutaj zrobić jakiś kontencik skrzynkowy. Robię bitewkę 2 na 2, bo mi się ostatnio spodobały. No to i zamieszamy, nie? Zamieszamy coś koło czwóreczki, tylko muszę jakieś...
A daj znać, czy będziesz terrorystą, czy antyterrorystą.
<laughs> No Michał, spokojnie, nie musisz się do mnie meldować, spokojnie.
Ja się próbuję tak, żeby nie wejść do ciebie, bo ty jesteś impostor.
No dobra.
<laughs>
Stolice do Dygasa.
Jasny impostor nigdy w życiu.
Zwykły pijak, kurwa.
Dobra, za czwóreczkę zameldowane. Nie, robię klasyczną, nie robię underdogów.
O, wyszło się do worka, wyszło się do worka.
Ciastkowi zajebali srebrny wisiorek na wytrzeźwiałce, no.
A, no tak. Powiedziałem Naturalowi, że mu zajebali na wytrzeźwiałce wisiorek i pierdoli teraz to samo.
Tak, i noszę go na jajcach.
Nie chcę się przyznać.
Dobra, gdzie mam usiąść?
Zajebali mu wisiorek z komunii.
Beka, bo ciastkowi zajebali tą ketę, kurwa, srebrną, pozłacaną, kurwa.
No tak, no tak.
Trzy z miedź.
Melduj się, melduj się.
Tombak.
Czwórka, czwórka. Czy już leci?
Meldować to ty możesz tam Najmanowi, kurwa, opierdalanie
Leci, leci.
No.
koguta pedale, nie?
A przecież ty opierdalałeś w galerii, kurwa, Wrocławia.
No, nie zabeblaj się tam, kurwa, jebana.
W galerii Wrocławia było opierdalane.
A ty z Poznania, kurwa,
<laughs>
Nie, przecież on był jebany w Galerii Katowice.
O, we Wrocławia, ty z Poznania.
To ty za bitwę zrobisz, człowieku, kurwa.
No, a to też.
No bo to rozgrzewkowicz na razie jest, później są lepsze skinki, stary.
To się, kurwa, ładnie rozgrzałeś, kurwa. To chyba ci cipacz pali.
<laughs> Spokojnie, jeszcze zaraz tutaj w dalszych skrzynkach pierdolnie, wiesz?
I tam wszystko jest wypalone już, kurwa,
Chyba,
Ale pierdolło, oho,
to nie.
Nie,
oho.
że będzie gównikson, no. Natural, weź coś, kurwa, drop dla...
tu. Start.
Otworzył, kurwa, 28 skrzynek i chuja wypadło.
No masz.
Nie no, Dygas się tu dochapuje.
A czemu zrobiłeś klasika? Czemu klasika zrobiłeś?
Posejdon jak chuj.
Czemu ty klasika zrobiłeś?
No, elektryk.
No zrobiłem klasyka, no stary, no.
No jest, kurwa, debilem.
Dobrze.
Aż kipi z gara, stary.
Nie będę robił underdogów, stary, żadnych.
No i następną zrobi underdoga pewnie.
Przyrzygać co jak, kurwa, słyszę ciastka bitwy widzę.
Zamknę, kurwa, okno, to...
3,5, no jest.
No o tak, White Lotus,
O, dobrze, dobrze, coś może
Nie,
White Lotus, White
pierdolnie tu.
nie, gówno dostaną, kurwa.
Lotus, White Lotus, White Lotus.
O, jednak mają, kurwa.
Za siódemkę? Nie, za szóstkę, piątkę.
Kurwa, no dobra, jest okej, aby nie
Przeszli? Ja
No.
jebło.
pierdolę.
Przeszli, no przeszli.
No i chuj.
Weź
O!
Dobrze, natural, kurwa, jebiemy do spodu.
wypierdalaj.
<laughs> Pięknie.
Śmieć, kurwa, jebany.
Kakarakusu.
Jest okej, jest okej.
O, ty droższego dropnąłeś jeszcze.
A i drugi, kurwa.
Ty ładnie, natural, to jako że wygrałeś ze mną, to zrób
Gówno bitwa, gówno
Dobrze, Patryk, dobrze,
bitewkę, co?
maker, cwel i tyle.
dobrze. Za ile byś chciał bitwę, Patryk?
No tak, szósteczkę, szósteczkę.
Zbugowana bitwa.
<laughs> Zbugowany.
Zbugowana bitwa, kurwa.
Nie, nie jest zbugowane.
<laughs> Nie, jest.
W porządku. Jest w porządku, stary. Kurwa, trójeczkę, nie, no tak to nie będziemy się tutaj bawić.
<laughs> Andrzej zbugowany wazon. Tak powinno być.
<laughs> Dobra, trzy skrzyneczki, Snake'a
Laboratorium.
Tak uważasz, że tak powinno być?
otworzymy sobie.
Tak, ja daję Snake'a i daję
To się pierdol.
O, jest Royalik, przypierdolisz
Galaxy.
Andrzej pseudonim Sisiol, kurwa, nie?
czymś? Panie Snakeson?
Galaxy S5 i
Sisiol.
Uuu.
uuu.
Ale
<laughs>
Ja pierdolę, to się najebał.
Profitowicz tu się na skrzynce zameldował, kurwa, dobra, ty.
Tylko jaką minę zrobił przy tym, widzowie pewnie jeszcze nisko, no.
Już mi się to podoba, już mi się to podoba.
Uuu.
Będzie się oblizał jak na kutasa od Mańka.
No tak, dokładnie tak, dobra.
Uuu.
Dwie arabeski jeszcze otworzę.
<laughs> Dobra, gramy teraz w Terro, Patryk, dawaj.
Dobra, dobra, dobra.
Już wysyłam.
Zero czy zero?
Zero, zero.
<laughs>
Szmata konia.
Dobra, jestem.
Natural zero, w zarze ściągnąć za koszulkę.
Nie, w Zarze to...
A ty 5, 10, 15, kurwa.
W Zarze to Michał w tym, w przymierzalni kichę ciągnął.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Nie no, kurwa.
A ciastko widział.
No.
Na damskim dziale to było. Jak sukienki przymierzał.
No to. No to dokładnie tak. Jak Michał podkolanówkę zakładał.
Zastanów, co robiłem, syneczku.
No ciągnąłeś kichę, a później podkolanówkę zakładałeś, stary, bo ci spadła.
A tobie, ta czemu spadło ciągnicza kichy?
Z wrażenia. No stary, no z wrażenia, z wrażenia. Dobra, dyga
<laughs> Ja
Jebem
ale kurwa
pierdolę.
ci familio, jebem ci familio.
padliniaka dropnął.
Padliniaka to zrobiłem.
Padliniaka dropnął, nie chce się chapnąć. Dobrze, dobrze, dobrze.
Padliniaka starta zrobiłem chyba, wiesz?
Nie, nie, natural, ty dobrze robisz tutaj bitewki, dobrze tutaj tak.
No, świetna bitwa, no.
Ta, dobrze, dobrze. No, wybitna, powiem szczerze.
Jestem pod wrażeniem, kurwa.
O.
CIASTKO nie rozumie, że jest chujowa, okej.
Nie no, nie no, pod arabeskę, bo gramy pod ostatnią skrzynkę, stary, wiesz?
Kauczukowy odbyt, kurwa.
A, dobra, jednak jest
No, no.
Okay.
Ja pierdolę.
gównem. Myślałem, że coś jeszcze się dokręci lepszego, no.
<laughs> Dobra, jest git, stary, jest git. No spokojnie.
Nie no, dobra bitwa, ciastko, masz rację.
Dobra, Dyga, zrób coś mocniejszego za siódemeczkę, ósemeczkę, co?
A zrób mi loda, kurwa.
A nie, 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 dziękuję jednak, takie coś.
A w sumie od ciebie bym nie chciał, bo ten pysk skażony, kurwa.
Stary, jak po witaminkę to byś pierwszy klęknął, jak zwykła kurwa faja.
CIASTKO, przecież ty masz zakażenie krwi, co ty pierdolisz?
No to...
A pierdolę, kurwa.
<laughs>
A to nie było tak, że on ma tylko zakażenie odbytu?
No.
Ej, nie, ale prawdą jest taka, że rzeczywiście on nie ma witamin, nie?
Nie ma.
Że ogólnie nie oszukujmy się, to zakażony Patryk, kurwa.
Nie, po prostu
<laughs>
Zakażony radziecki Patryk.
wcisnął ci kita, że bombę witaminową ci zrobi, tylko dlatego, żebyś jego fiuta pociągnął, tak?
No stary, ale to nawet tam nie było co ciągnąć.
Ale natura się złapał, jak kurwa, jak karp na haczyk, kurwa, stary.
No tam nie było co ciągnąć, stary, przecież.
Stary złapał się jak karp na haczyk i zadowolony chodził, kurwa.
A tam nie było co ciągnąć, no tak.
Karp na haczyk, tak?
Ta.
Ty jesteś stary korpiorz.
Wchodzisz do bitwy, czy ci się zepsuło?
A, dobra, do Michałka teraz przyszedłem, dobra.
Dobra.
O, dobrze, dobrze usiadłeś, stary.
Underdoguś.
Dobrze usiadłeś.
No i jest, kurwa!
Ja pierdoli, patrzcie, co Cwele robi, kurwa.
I zaczyna się, kurwa, babci sranie.
Tylko jestem z nim w bitwie, on kurwa w kółko to samo, kurwa.
Kurde.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojna twoja głowa jeszcze.
Fosfor, dobrze.
Niedobrze, niedobrze, stary.
Może naturalne inwalidztwo, kurwa, wykieruje tutaj nas.
<laughs> Niedobrze, stary, bardzo niedobrze, wiesz?
Jest blisko, jest closik.
No, jest bardzo niedobrze.
Nadrabiamy, nadrabiamy. Royalek jeden naturala jeszcze, tak jak zawsze i będzie sztos.
No, u ciebie tego butterflyek i jesteśmy w domu. No, tak, tak, tak.
O.
Dropnął cfeluch coś, no.
Nie, kurwa, bo jakie hardy.
Nie, bo ja droższego dropnąłem, kurwa.
Bardzo dobrze. Prawidłowo, o.
Kurwa, no dropnijcie coś, dygas, rusz.
Ale nie rycz, nie rycz, już nie rycz, już nie rycz.
Dobra, nie będę ryczał, ale dropnij coś, kurwa.
Kurwa.
Siedzi i ryczy dziweczka, kurwa.
Dobra, wygraliśmy chyba, ta. Jest dobrze, no.
No zrób coś, ty.
Odpierdolili mi chłopa do ekipy, kurwa, chłop robi lipę tej.
No to Michał, musisz, kurwa, musisz kontrę tu zrobić, wiesz, pod nas. Normalaka zrób jakiegoś. No 7-8 zrób coś takiego, nie? A ja tutaj coś jeszcze na coś upoluję na skrzynce, bo tutaj dobrze, dobrze leci. Na tą skrzynkę trzeba zapolować. Babuszka, babuszka. Skrzynka, babuszka. 3 razy. Royalek jakiś. Kurwa, ale pofelina. One more.
Dobra, myślę, że anty-CT będzie lepiej.
Dobra.
Że tu będzie potencjał, kurwa, jakiś.
Kurwa, dobra, zdymamy ta skrzynkę.
No, że będzie lepiej.
Jebać tą babuszkę. Idę do bitwy. O, tutaj czuję, że może być w porządku. Może być w porządku.
A po czym to czujesz?
No bo czuję, że zaraz beski holika
Potem, że mu w dupy jebie.
<laughs> Ja
Skinek, nie znasz, a mówi, że
dostaniemy, wiesz?
pierdolę.
czujesz coś, kurwa.
A ten już od razu... Dygas, ty jesteś zwykłym parszywcakiem, wiesz?
Nie.
Ale co ty do mnie mówisz? Ty się do mnie nie odzywaj, kurwa.
Ja pierdolę, nie wierzę, kurwa.
Jesteś zwykłym, kurwa, top 1 gay in Wrocław.
Do mnie takie, kurwa,
O kurwa.
O!
Do mnie to koło mnie, ta?
prostytutki jak ty nie mają prawa mówić.
Ej, hot roda dropnąłem.
No dostał hot loda, kurwa.
No i... Hot Rod to jest, kurwa, zwycięstwo, to już jest pewne.
Jak Michał za wiadomo, pod kogo bitwy robi, no wiadomo.
Wiadomo wszystko?
No.
Wszystko wiadomo, no kurwa, jakiś rojalek, kurwa, już mi łeb zamuliło od tego.
Dobra, wysłuch się, alkoholiku, wysłuch się, kurwa, pijaku jebany.
Od tego gówna mi już łeb zamuliło, kurwa, no daj jakiegoś rojalka,
Pierdolony.
Ale to...
kurwa.
Od kiedy ty alkohol gównem nazywasz?
Stary, od kiedy dupą na nim usiadłeś, kurwa? Na butle, kurwa, na butle od Bantajsa, kurwa.
Wtedy byś może coś dostał, kurwa. Wtedy może byś, kurwa, jakieś te bonusy do tego mózgu byś dostał, kurwa.
Dobra, ale farfocel wyszedł.
Ta, to nie, dobra, ja robię jakąś zmyłkę, kurwa.
I farfocel, nie no, w sumie jesteś na plus, nie? Czekaj, 23, tam jakoś 30.
No jesteśmy na plus.
No ten hot rod tutaj ładnie dał. Hot rod jest tak drogi teraz, że to jest pojebane w ogóle.
Waliłem Michała w kaczkę wczoraj, stary.
No chciałbyś, syneczku.
Poważnie mówię.
<laughs>
Dobra, zrobię coś takiego.
Dawaj ciasko, dawaj.
Na czterech. Teraz już nie ten. Solówę walimy. Wszystko jest ok, wszystko jest ok, dobra. Skrzynki kasprzykowe będą.
Ciasko to jest taki ham, nie?
I potem zrobimy jakiegoś laściaka, bo to już kurwa... Nie może tak być.
No bo już tam płacz i kurwa zgrzytanie zębami się szykuje.
Nie może tak być. Nie, właśnie teraz będzie easy win i później jeszcze was zdymam. No ostatniej będzie C.
Wbijam już. Już. A kurwa Michał się wpierdolił do kurwa. A to nie, dobra, to jest klasik, jebać, to nie jest 2 na 2.
O, Royalek, dobrze, to się zaczyna.
A bo ja dźwięk mam wyłączony, co jest?
Ej, Patryk, tak i tak wyglądasz, jak do pyska dostajesz, o tak. No, tak o. <laughs>
A ty tak wyglądasz, jak cię nie ma kto dymać, Cwelu. <laughs>
Ja pierdolę.
Albo jak ci srebrny łańcuszek zajebał.
Ale co ty pierdolisz? Jego zawsze ma kto dymać, kurwa.
A Dygas tak wygląda, jak kutasa wyciąga, bo.
<laughs>
Nie, wiesz co? Wiesz, jak kutasa wyciągasz, to bardziej wyglądam tak.
<laughs> Ja pierdolę.
A później natural, jak go wydymają, to wygląda tak, nie?
To jest Michał, jak prosi o kutasa.
Nie, jak go wydymają, to
To jest Michał jak
<laughs>
on ma, w końcu moralniaka, kurwa, i wygląda tak.
kutasa.
Ale on nie ma moralniaka z takiego powodu, co ty chory jesteś? Dla niego to jest, wiesz, żaden moralniak.
Chleb powszechny.
<laughs> Poprzedni, tak.
A jak się trafia nowy chłopak, kurwa, na jebanko, to jest tak.
A, no to to prawda, to prawda.
A skąd ty sobie? O, dobra.
Kurwa, i Michajłowicz się tu wpierdolił.
Oj chuj, niedowierzanie i zgrzyt zębami tam.
Michał, zrób jakiegoś 2 na 2 laściaka koło dyszki, co? Koło dyszki zakręć. 10, 11, 9, coś koło tego.
W końcu się gdzieś nakarmił, kurwa, jakkolwiek.
Jakiegoś mocniejszego, tylko nie jakiegoś też długiego.
10, 10, 10, 11?
Zrób jakieś mocniejsze skrzynki.
10, 11, 9, stary.
Za 10, 11 koła, no. Tylko zrób jakieś takie mocniejsze skrzynki wrzuć, taki, żeby była dłuższa bitwa.
10, 11, 9, stary.
Ta, 5, 10, 15, Naturala ulubiony sklep. Jebać się.
Jebałem ci ojca w kotle, stary.
Jebałem cię, kurwa, w kukuryku.
Naprawdę?
Stary, tak szczerze,
No, jebałem go w kukuryku, serio. No, szczerze, co powiesz?
ci zajebali srebrny łańcuszek na komendzie, kurwa, jak sprzedawałeś kolegom pedale.
<laughs> No i zajebiście.
Społeczniaro, kurwa, sąsiedzka.
O kurwa, 13 przypadek.
Dobra, dawaj, dawaj 13, dawaj 13, chuj.
Ale jaką? Zespół?
Zespół, dawaj 2 na 2, kurwa.
Underdog? Dobra, klasyk, pierdolę te underdogi, kurwa.
Dawaj, będzie okej.
I chuj, dalej wierzę w CT, dalej wierzę w CT.
Dawaj, dawaj.
Dobra, Michał, teraz ich kurwa dymamy, idę do ciebie.
Nie wiem,
Krótka, szybka
U, tu są ładne
rzeźba była, czy
bitwa na
skrzynki.
co?
pierdolnięcie. Dobra, te są.
Aha, bo to jest Jester.
Jester.
Joker.
Jestero companiero, dawaj.
Nie, nie,
Kurde, bez underdoga.
tu jest Joker, nie Jester.
Bez underdoga.
Joker, Joker.
O.
Ej, teraz nie no, musimy to
Dobrze.
Onuca jakaś kurwa
chapnąć.
O, dobrze, dobrze się tu kurwa dokręca
wypadła. O.
Pierdolę, no.
na razie.
Pantera Onuca taka droga jest, kurwa?
Z ostatniej, z ostatniej. O,
No
Ja
Francis!
to!
pierdolę!
Kurwa, cfel jebany!
<laughs> Uga buga, uga buga.
Uga buga, uga
Kurwa masz, jak
Uga buga.
buga!
nadropili na koniec!
Nie, nie da rady.
Jebiemy chłonzonów!
<laughs>
Kurwa, ale dziwki jebane najgorszego sortu.
Kurde, jak zwykle nieprzebitwy grucik pierdolony robi, nie?
Ale dostali, kurwa, mała, stary.
Nie no.
No cheatem dostali.
Kurwa, że żaden rojalek tam nie spadł na koniec, no chunia.
To rób laściaka, stary. Rób laściaka.
A ciągnij kichę, kurwa, na laściaka, wiesz?
Z Myłkowicia, stary.
Pal dzidę, nie, mam, dobra, mam czwórkę, mogę na szybkiego zakręcić jedną skrzynkę, stary.
No to po chuj, stary, wyzywasz. Po chuj wyzywasz.
Nie, jedną skrzynkę mogę zakręcić na lasta.
<laughs>
Dobra, kręć i idź już ryczeć, kurwa.
Nie, on idzie dupy dać, stary.
A ty nie będę? Prywatny zespół.
Nachlać się i dupy dać.
Dobra. Michał, chodź do terrorystów.
No wyśl tego małego kaszojada.
Masz szybki, szybki zyniak na do widzenia.
Przecież ten mały kaszel to debil.
Pyzio? Pyzia wrzuciłeś?
Dyzio na do widzenia.
Szybki zyniak, <laughs> nie.
<laughs>
A to jest dobra
Do antyterrorystów? Dobra.
A no to natura się do mnie wpierdoli.
skrzynka akurat.
Dobra, zobaczymy.
To jest dobra skrzynka, nie?
No. Klasik to jest, tak? Kurwa, czekaj. Ej, ej.
Tak, tak.
No i
O, nasze.
Wygrali, kurwa.
kurwa, dobra, no natural pasożyt nic nie dropnął, wiadomo.
Dobrze, to stoi.
Zwykłą popelinę zakręci. No nic, dobra, dzięki za oglądanie. Kanały chłopaków będą w opisie. Zostawiajcie słupki, zostawiajcie łapki w górę, bierzcie udział w giveawaykach i pamiętajcie, że jedyny wspaniały i najlepszy kodzik to kodzik CIASTKO, z którym dostajecie 20% do waszego depozytu. Dolarka na start na jakąś pierwszą bitewkę albo na pierwszą skrzyneczkę, żeby sobie obczaić, czy wszystko jest C, czy wam się podoba, co tam chcecie kręcić, czy otwierać skrzynki. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć, elo.
Hello.
Nara.